Linie, które będą dla wszystkich rozmiarów takie same, mam już zaznaczone na czerwono, czyli w tym ostatecznej wersji kolorystycznej mojego nowego wykroju. A teraz robimy sobie spacerek po punktach newralgicznych i sprawdzamy, czy mamy połączone te punkty dla wszystkich rozmiarów linią. Więc patrzę, ten punkt, ten, ten, ten i ten, one są połączone tą czerwoną linią, bo mój następny punkt wyląduje gdzieś tu, ten zmniejszony. Następny punkt newralgiczny znowu. Dla wszystkich rozmiarów mam narysowaną linię wynikającą z samego modelu. Następny punkt dla wszystkich rozmiarów jest linia, ale tutaj już nie. Więc dorysowuję sobie linię łączącą ołówkiem delikatnie i wiem, że mój następny punkt znajdzie się gdzieś w tym miejscu. Tutaj muszę linią połączyć wierzchołki, czyli najlepiej jest zacząć od tego najbardziej zewnętrznego do tego najbardziej wewnętrznego. Uwaga, robimy to dokładnie, bo od tego zależy to, co nam wyjdzie. To, co robię w tej chwili, zauważcie, że wychodzę również na zewnątrz, ponieważ takie działanie jest konieczne i dla zwiększenia, i dla zmniejszenia wykroju. Idę dalej, jestem tutaj. I znowu wierzchołki łączę dodatkową linią. Początki zaszewek, jedna linia. Druga linia będzie równoległa, łącząca drugą miejsce zszycia zaszewki na górze. One powinny być równoległe, ale jeszcze mamy tu, czyli wierzchołki zaszewek. I znowu łączymy je sobie kolejną linią. I w końcu ostatni wierzchołek, jaki mamy, znowu rysuję sobie linię. Idę dalej. Tutaj linia jest, tu linii brakuje, więc ją sobie dorysuję. Jest, jest i jest. I teraz zobaczcie, że we wszystkich miejscach newralgicznych pojawiły mi się linie, które albo już były, albo je sobie dorysowałam, żeby było mi łatwiej zmieniać rozmiar. I właśnie teraz przystąpimy do zmiany rozmiaru, czyli co ja robię? Zaczynam znowu spacerek po punktach newralgicznych, ale muszę mieć linijkę, która rzeczywiście coś mierzy. Sprawdzam sobie, jaki jest przeskok między poszczególnymi kreseczkami. Między tą a tą mam 7 mm. Sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek między dwoma innymi 7 mm. Czyli ja wiem, że jak chcę zmniejszyć, to muszę od tej linii odmierzyć 7 mm.
I to będzie mój nowy punkt do zmniejszonego wykroju. Teraz uwaga, gdybym chciała zwiększać, to oczywiście te 7 mm odmierzyłabym tutaj. To jest tak jakby przeskok o 1 stopień, czyli zmniejszam do 32 lub zwiększam do 44. Gdyby ktoś chciał zwiększyć na przykład nie do 44, a do 46, to oczywiście przesuwa się nie o 7, a o 14 mm, czyli podwójną odległość. I tak robimy dla każdego, czyli mierzymy sobie. Tu też mam 7 mm, czyli zmniejszam sobie o 7. Jestem tu. Tutaj też muszę mieć 7 mm, bo te linie są do siebie równoległe, czyli jestem tu. Linie nadal są równoległe, więc też mam 7 mm. Oczywiście jeśli zaczynamy mieć wątpliwości, to mierzymy odległości między dwoma liniami.